Witaj w kolejnym nagraniu mini kursu Jak sprawnie napisać pracę magisterską. We wcześniejszym wideo zwróciliśmy uwagę na Twojego głównego wroga, czyli prokrastynację, social media oraz perfekcjonizm. Już wiesz, że są to zagrożenia dla Ciebie, też masz wskazówki, jak temu przeciwdziałać. Teraz natomiast przyszedł czas na nagranie dotyczące sprawnej pracy, efektywnej pracy, czyli mówiąc bardzo prosto, jak pracować efektywnie, żeby po prostu pisanie pracy magisterskiej szło sprawnie. Na co tutaj warto zwrócić uwagę, tak żeby wszystko szło zgodnie z naszą myślą i widzieliśmy efekty naszej pracy. Proponuję Ci zastosowanie metody projektu, która polega na tym, że wiemy, że praca magisterska nie jest jednorazowym działaniem, nie da się jej napisać w jeden dzień, czy nawet w tydzień, tylko jest procesem i w związku z tym należy go sobie wcześniej rozplanować. Korzystaj z tego doświadczenia, które masz z pisania pracy inżynierskiej czy pracy licencjackiej, gdzie to jest też pewien zasób, doświadczenie, które wykorzystaj przy pisaniu pracy magisterskiej. Ona oczywiście się różni od pracy tej wcześniejszej, natomiast pewne elementy będą tutaj wspólne. I korzystając z metody projektu, pierwsza sprawa, to co już właśnie wspomniałem, to jest świadomość tego, że należy ją rozplanować, bo nie napiszesz jej w jeden dzień. I w związku z tym też dobrze sobie po prostu popatrzeć w kalendarz, <laughs> zobaczyć, na którym teraz, jaka jest po prostu teraz data. Pewnie niektórzy mają już kilka miesięcy, powiedzmy do końca oddania, do terminu oddania. Nieraz możesz mieć tutaj trochę więcej czasu, na przykład rok, gdy oglądasz to nagranie odpowiednio wcześniej. Więc odpowiednio planując, wpisując w kalendarz, albo nawet przynajmniej mając świadomość, ile tego jeszcze czasu zostało, warto to po prostu zrobić, czyli wpisać w kalendarz plany, takie kamienie milowe związane z moją pracą magisterską. Kolejna sprawa to jest właśnie podzielenie pracy na etapy. Etapy, czyli określenie tematu, celu, metod, zakresu, zebranie danych, materiałów, literatury, wykonanie pomiarów, wykonanie badań, później analizy, statystyki, obliczenia, wykresy, rysunki, mapy, etc. W zależności od tego, ile wymaga Twoja praca. Moglibyśmy tutaj jeszcze dopisać na przykład prezentację, która też jest elementem czasem pracy. Więc w zależności od etapu, na którym jesteś, pewne rzeczy już pewnie masz zrobione, inne dopiero czekają na wykonanie. Natomiast świadomość tego wszystkiego jest bardzo ważna, bo przeważnie zajmie Ci to więcej czasu niż się wydaje. Dlatego im wcześniej za ten temat się zabierzesz, tym lepiej, bo znając z doświadczenia pewnie wiesz, korzystając z tych praktyk, które <laughs> miałeś przy okazji pisania pracy inżynierskiej, rzadko się zdarza komuś, że o, napisałem wcześniej niż myślałem. Przeważnie jest tak, że potrzebujemy tego więcej czasu. Wynika to po prostu z tego, że robimy coś nowego, uczymy się przy okazji, więc ten czas jest nam potrzebny właśnie na ewentualne błędy, poprawki, ale to jest jak najbardziej normalne, to jest część procesu, więc kwestia tego tylko zaakceptowania, no i odpowiedniego zaplanowania świadomości tego, żeby nie zostawiać wszystko na tak zwaną ostatnią chwilę, bo wtedy pojawiają się jakieś jeszcze dodatkowe błędy, stres, no i to będzie działać wtedy bardzo niekorzystnie. Więc świadomość tego etapu, następnie dobrze podzielić pracę magisterską po prostu na konkretne zadania, które te oto zadania możesz wykonać no i w zależności od okresu czasu, jaki masz do dyspozycji, pół godziny, godzinę. Chodzi o to, żeby to było jak najprostsza taka jednostka czasu, żebyś widział w swoim grafiku dnia, w swojej takiej agendzie dnia, takie na przykład miejsca, gdzie możesz poświęcić je na temat związany z pracą magisterską, takie sloty, załóżmy pół godziny, godzinę, jeżeli jesteś na przykład na takim etapie, że jeszcze masz zajęcia, czy dodatkowo pracujesz i nie masz tak dużo czasu do dyspozycji, no to wtedy trzeba szukać takich slotów i dzieląc sobie pracę magisterską właśnie na takie proste zadania, które można zrobić w pół godziny, w godzinę, na przykład nie wiem, przeczytam artykuł i zanotuję 3 najważniejsze spostrzeżenia, albo wykonam jakiś element rysunku i tak dalej, no to wtedy można tutaj systematycznie pracować i codziennie jakąś taką właśnie cegiełkę dokładać do pracy magisterskiej. Dzięki temu z każdym dniem będzie progres, w zależności od dostępności tego czasu przez ciebie i wykonanych zadań <laughs> będzie większy albo mniejszy. Najważniejsze jest to, żeby był systematyczny, żebyś widział, że ten Postęp jest, on następuje, bo wtedy będzie taka też satysfakcja z tego, że <laughs> idziemy w dobrym kierunku. Może tempo nie jest najwyższe, ale zmierzamy w dobrym kierunku. W końcu ten cel osiągniemy. Oczywiście, gdy będzie się zbliżał termin oddania pracy magisterskiej, no to intensyfikacja tych działań będzie większa, przyspieszysz, też wtedy będzie większy przyrost pracy magisterskiej, co też jest zupełnie normalne, no bo bardziej się mobilizujemy wtedy, gdy już widzimy, że ten termin się zbliża i siłą rzeczy skupiamy się na tym zadaniu. Czyli podziel sobie na takie zadania, które możesz w takich slotach półgodzinnych, godzinnych wykonać. No i jeżeli jeszcze czujesz coś takiego, że ciężko ci się zabrać za pracę, to obniż sobie poprzeczkę na takiej zasadzie, żeby nie mieć w głowie czegoś takiego, że muszę napisać pracę magisterską, tylko ustaw poprzeczkę do swoich możliwości. Właśnie, jeżeli nie możesz się zabrać za pracę, to ją po prostu obniż. Tu jest ważny taki mechanizm psychologiczny, że czasem po prostu nas może przerastać jakieś duże zadanie na tej zasadzie, że gdybym sobie mówił, napiszę pracę magisterską, no to w głowie widzę, mam jakąś wizję już, nie wiem, gotowej dysertacji, którą oddaję promotorowi i gdzieś to ma 60-100 stron. No i sama myśl na ten temat już może mnie przerażać czy też demotywować. Ja podzielę się swoją historią przy okazji pisania doktoratu, gdzie już miałem wszystkie badania zrobione i przyszedł ten czas, że należało to wszystko pozbierać, no i napisać. Napisać tą pracę według wytycznych. No i właśnie tak ciężko mi się za to <laughs> było zabrać, że właśnie miałem gdzieś tam takie przykładowe prace doktorskie, które były pisane w katedrze, no i tam były takie właśnie po 180, 200 stron i taka wizja siadania do tego, że będę pisał pracę doktorską, no to już od razu była demotywująca i dopiero wtedy, gdy ściągnąłem sobie z głowy ten temat, że nie piszę pracy doktorskiej, tylko stwierdziłem, że muszę to wyciąć, bo nie mogę się przez to <laughs> zabrać za pracę, tylko podzieliłem to na proste zadania, czyli jeżeli miałem przegląd literatury, to nawet nie mówiłem, że piszę przegląd literatury, tylko przeglądam, czytam jeden artykuł, wypisuję z niego najciekawsze spostrzeżenia, które pasują do mojej pracy doktorskiej. I wtedy krok po kroku, krok po kroku, godzina po godzinie, dopiero to zaczęło funkcjonować i rzeczywiście wtedy można powiedzieć, że zacząłem pisać pracę doktorską, ale nie myślałem o tym, że piszę pracę doktorską, tylko skupiłem się na najprostszym zadaniu, czyli na przykład przeczytaniu artykułu, wypisaniu wniosków, zrobieniu mapy, zrobieniu wykresu i wtedy można powiedzieć, że praca w moim przypadku dopiero ruszyła. Bardzo Ci polecam tą technikę. Ona jest bardzo popularna też nie tylko w nauce czy w edukacji, ale na przykład w sporcie. Sportowcy też mają coś takiego, może kojarzysz ze skoków narciarskich, Kamil Stoch czy wcześniej Adam Małysz taką metodę stosują, żeby nie myśleć o tym, jak wygrać konkurs, tylko skupić się na tym, aby oddać jak najlepszy, najbliższy skok, czyli konkretną czynność, na której się mogę skupić, którą mogę wykonać i wtedy dzięki temu, że jeżeli tą czynność dobrze wykonam, no to automatycznie <laughs> uzyskuję odpowiedni efekt i sumując to jeden skok, drugi, wygrywam konkurs albo zajmuję jakąś bardzo dobrą lokatę. Tak samo podobnie w tenisie, też ktoś się nie skupia na tym, żeby wygrać mecz, czy nawet set, czy nawet gem, tylko skupia się na tym, żeby wygrać najbliższą piłkę. Jeżeli wygrywa piłkę, to wygrywa gem, później set i na końcu mecz, więc w ten sposób bardzo dobra technika, zwłaszcza gdy mamy do zrobienia coś większego. Nie patrz na całość, skup się na konkretnych zadaniach, które możesz wykonać tu i teraz i to będzie dla Ciebie po prostu taki game changer, który umożliwi Ci efektywną pracę. Efektywną pracę. Co jeszcze? No, oprócz tego, że w metodzie projektu przyda się nam jeszcze trzecia rzecz, która w metodzie projektu jest bardzo ważna, to jest to, aby weryfikować swoją pracę. <laughs> Weryfikuj swoją pracę etapami, konsultuj ją z promotorem. To jest ogromnie ważne, dlatego żeby nie wejść na przykład w jakąś ślepą uliczkę albo nie popełnić jakiegoś podstawowego błędu na początku, który będzie wpływał na całą pracę później. Czy to pracę magisterską, inżynierską, czy doktorską. Więc to jest też taka metoda, która się spotyka w metodologii Design Thinking czy Lean Startup, która jest wykorzystywana w biznesie, ale tutaj też się bardzo dobrze sprawdza, czyli po prostu wykonuję coś, wykonuję jakiś etap pracy i ją sprawdzam. W tym przypadku sprawdzam ją z promotorem, czy jest poprawnie wykonana, metodologia jest odpowiednia. Można to też później przełożyć na swoje życie, czyli na zasadzie testowania, zrobienia czegoś, uzyskania odpowiedzi zwrotnej. Jeżeli jest odpowiedź pozytywna, no to dalej eksplorowania tego tematu. Dzięki temu unikamy takiej sytuacji, że ktoś się zamyka, dajmy w swoim garażu, w swoim pokoju na miesiąc, pisze, pisze, pisze tam pracę magisterską i oddaje w całości, a promotor mu wtedy mówi: słuchaj, proszę pana, proszę pani, ale tutaj gdzieś ta metodyka na przykład jest zła, bo teraz już się tak nie robi. No i w związku z tym cała reszta jest błędnie zrobiona. No i okazuje się, że cała praca została po prostu gdzieś poszła na marne. No i emocje na pewno wtedy nie są ciekawe. Trzeba byłoby praktycznie wszystko zaczynać od nowa. Natomiast gdy weryfikujemy tą pracę na bieżąco, unikamy takich sytuacji, no bo promotor nam od razu zwróci uwagę na coś, my, aha, dobra, no to poprawiamy i nie ponosimy aż tak dużych kosztów, gdybyśmy chcieli wszystko zrobić od A do Z. I polecam Ci przy okazji tą metodę stosować nie tylko przy pisaniu pracy magisterskiej, ale przy wszelkiego rodzaju projektach, przedsięwzięciach, działaniach, żeby właśnie weryfikować, czy to, co ja robię, czy to, co ja projektuję, jest właśnie odpowiednie dla mojego klienta, dla osoby, z której współpracuję, czy osoby, która mi to zleciła, czy w ogóle dla mnie to też jest odpowiednie, bo też tą metodologię można po prostu do własnego życia przenieść na zasadzie takiej, że oceniam szybko to, w co się zaangażowałem, wyciągam wnioski, czy iść w to dalej, czy się może wycofać. Więc bardzo dobra metoda, ona też jest zwana jako w Lean Startup, w takiej książce bardzo polecam, albo w metodologii Design Thinking. Ona jest wykorzystywana, więc świetnie też się sprawdzi w Twojej pracy magisterskiej przy pisaniu tego opracowania. Więc metodę projektu mamy omówioną. Następnie to, co nam się bardzo przyda, to co Ci polecam wykorzystać przy pisaniu pracy magisterskiej, to jest umiejętność pracy w skupieniu. I przy okazji pracy w skupieniu jest bardzo fajna metoda, technika Pomodoro, która polega na tym, że ustawiamy sobie timer, gdzie będziemy pracować w totalnej koncentracji, w totalnym skupieniu, ale wcześniej, <laughs> zanim to zrobimy, ważne jest wiedzieć, co w tym przedziale czasowym będziemy robić. Czyli zanim sobie ten timer ustawisz, że będziesz pracował w koncentracji, wcześniej stwórz sobie właśnie tą listę prostych zadań, właśnie takich do ogarnięcia, mówiąc kolokwialnie, w pół godziny, w godzinę, żeby można było je zweryfikować, żeby te zadania nie były zbyt ogólne, żeby nie były za duże, bo wtedy się jest trudniej do nich zabrać. Czyli pierwszy krok, stworzenie takiej listy zadań, które w mojej pracy magisterskiej mogę wykonać w ciągu pół godziny, godziny. Ważne, żeby ta lista była przejrzysta, żeby to były jasne, konkretne zadania, fizyczne czynności, które możesz wykonać, czyli napiszę, narysuję, pójdę, stworzę czasowniki, bo dzięki temu od razu wiem, co mam robić i nie zastanawiam się znowu nad tym, nie doktoryzuję się, mówiąc też tak w tutaj środowisku naukowym, że ktoś przeintelektualizuje jakąś czynność, właśnie doktoryzuje się nad prostym Prostą rzeczą, która nie wymaga już zastanawiania się, wymaga tylko działania, wymaga skupienia, więc konkretnie napisanie, co ja zrobię, czyli właśnie narysuję, stworzę wykres, narysuję rysunek, wykonam mapę, przeczytam artykuł i zrobię notatkę. Więc im będzie to bardziej precyzyjne, tym łatwiej później się za to zabrać. I mając taką listę, przechodzimy do właśnie już pracy w skupieniu i w tym miejscu ustawiamy sobie timer. W technice Pomodoro są dwie opcje. Pierwsza opcja to jest, gdy praca, nauka w takim mega skupieniu, gdzie właśnie odcinamy się od wszelkich dystraktorów, więc ważne jest tutaj, żeby telefon wyciszyć, schować do szuflady, poza zasięg wzroku, żeby cię nie rozpraszał, żeby nie wchodzić w tryb prokrastynacji, to jest mega ważne. Więc odcięcie totalne od zewnętrznych rozpraszaczy, ewentualnie jakaś taka biała, czysta kartka na takie myśli, które będą właśnie mogą przychodzić w czasie, gdzie mózg sam coś będzie wyszukiwał i próbował rozproszyć wewnętrznie, więc mieć taką kartkę papieru tylko przygotowaną na zapisywanie takich właśnie jakichś pomysłów, przypominajek, które sobie sam nasz umysł podsyła, żeby właśnie się nie odrywać od głównego zadania. No i wtedy całkowity fokus, skupienie na tym zadaniu, które było na liście, związane oczywiście z pisaniem pracy magisterskiej. I po tej sesji 25-minutowej skupieniu bardzo ważne jest, żeby zrobić przerwę, bo ta metoda Pomodoro, takiej super koncentracji, wymaga tego, żeby ta przerwa była. Tu jest zalecana po 25 minutach, 5-minutowa i później znowu wracasz w ten tryb skupienia, gdzie znowu kolejna część zajmuje Ci 25 minut, przerwa 5 minut i jeszcze raz 25. Wtedy wychodzi taki blok półtora godzinny z trzema sesjami po 25 minut i z dwiema mini przerwami. A po takim cyklu dłuższa przerwa się przyda, bo też umysł jest zmęczony, właśnie zwłaszcza gdy tak pracujemy w skupieniu, w koncentracji. Natomiast jest bardzo dużo wykonanej pracy i się może okazać, jak sobie zaczniesz to testować, a wcześniej tego nie robiłeś, że na przykład w takiej sesji mega skoncentrowanej pracy w skupieniu, w tej półtorej godziny jesteś w stanie zrobić więcej niż w takim trybie rozproszenia, gdzie ciągle są jakieś dystraktory w ciągu całego dnia. Bo znam takie historie, że właśnie można dzięki temu, że się skupiamy, koncentrujemy, bardzo dużo wykonać i nie rozpraszamy się po prostu na inne rzeczy, które nie są związane teraz z tym, co dla nas jest najważniejsze, czyli napisaniem pracy magisterskiej. Jest też druga opcja, jeżeli chodzi o technikę Pomodora. Ona polega tylko na tym, że wydłużamy czas pracy. To jest dla osób, które lubią dłużej właśnie pracować w koncentracji, mniej są podatne na rozproszenia Lubią wejść w taki stan flow, nie lubią się może rozpraszać czy przerywać w trakcie tego, więc tu Ci polecam sesję 50 minut i wtedy przerwa jest 10-minutowa. No i wtedy taki cykl, z mojej praktyki, no to 2-3 takie cykle i na dzień mi czasem w zupełności wystarcza. Gdy jest oczywiście potrzeba, to po jakiejś takiej dłuższej przerwie, godzinie 2, 3, dwóch, trzech, jeszcze po południu sobie na przykład wracam na takie dwie sesje po godzinie 2 i no mega, mega to działa. Ja tą metodologię testowałem przy okazji pisania doktoratu. Bardzo mi się sprawdziła, świetnie to zadziałało. Korzystam też z niej na co dzień, więc bardzo Ci polecam do tego, aby zastosować ją w przypadku pisania pracy magisterskiej. Oprócz tego możesz wykorzystać różnego aplikacje, które pomagają liczyć ten czas. Generalnie wystarczy nawet taki najprostszy timer kuchenny, on generalnie można powiedzieć jest najlepszy, bo jest <laughs> analogowy i nie musimy wtedy włączać smartfona. Jak wiesz, smartfon może być tutaj dużym dystraktorem, więc wybierz sobie, co będzie dla Ciebie najlepsze i pamiętaj o tym, aby właśnie w trakcie takiej pracy w skupieniu, w koncentracji właśnie pić wodę dla lepszej pracy mózgu, żeby się nie odwodnić, żeby to było efektywne. I bardzo ważne jest tu w przerwie, w tej dłuższej przerwie, czy też wieczorem, żeby zadbać o tą aktywność fizyczną, która jest nie dodatkiem, ale jest wręcz must have, jest wręcz obligatoryjna, jeżeli Ci zależy, żeby efektywnie pracować, bo aktywność fizyczna po prostu poprawia pracę mózgu, poprawia koncentrację i same korzyści przynosi. Oczywiście dostosuj aktywność fizyczną do swoich upodobań, tak żeby ta aktywność przynosiła Ci po prostu radość, żeby nie była jakimś tam kolejnym obowiązkiem, tylko była chwilą relaksu, odprężenia, żebyś wręcz, można powiedzieć, nie mógł się doczekać właśnie na daną aktywność fizyczną. Więc to są najważniejsze wskazówki przy okazji techniki Pomodoro. Bardzo Ci polecam przy pisaniu pracy magisterskiej. I na koniec trzecim elementem, który wpisuje się w naszą tematykę, jak pracować, aby sprawnie napisać pracę magisterską, to jest zaplanuj swój dzień. Stwórz agendę swojego dnia, tak aby Ci ta agenda służyła, żeby można powiedzieć, trochę tak zaprogramować swój dzień, żeby się właśnie nie zastanawiać codziennie, a co ja teraz będę robił, tylko już wiesz krok po kroku, jak twój dzień wygląda, w jaki sposób go automatyzujesz i ta automatyzacja, ta agenda, ta struktura pomaga ci w tym, aby łatwiej zabierać się za tą trudną pracę, która właśnie jest związana z pisaniem pracy magisterskiej. Więc dostosuj to do swoich potrzeb. Oczywiście inaczej to trochę będzie wyglądać, gdy masz zajęcia na uczelni, inaczej będzie wyglądać u osób, które jeszcze na przykład pracują, inaczej będzie u osoby, która na przykład ma już może w całości, w cały dzień przeznaczyć pod kątem pisania pracy magisterskiej, więc to dostosowujesz oczywiście do indywidualnych potrzeb. Ja Ci pokażę tutaj taki przykład, który mi służył, gdy byłem na etapie pisania pracy doktorskiej, a wcześniej magisterskiej, gdy już miałem do dyspozycji cały dzień. Czyli to była ta już ten, można powiedzieć, etap końcowy, gdzie należało się maksymalnie skoncentrować, skupić na tym, aby ten temat, mówiąc kolokwialnie, dowieść, gdzie no oczywiście <laughs> zaczynałem od pobudki, po której ważny aspekt takiego z mojej perspektywy obudzenia się, dotlenienia, tutaj ćwiczenia fizyczne, krótka rozgrzewka. Następnie, i teraz kwestia, myślę tutaj indywidualna, można zjeść śniadanie, chociaż niektórzy nie jedzą śniadań. Ja na przykład teraz śniadanie sobie przesuwam gdzieś na okolice południa, gdzie widzę, że też bardzo dobrą aktywność mózgu mam dzięki temu, takiej pracy umiejętności w skupieniu, ponieważ nie trawię już tego śniadania, tylko jestem odpowiednio wcześniej pobudzony po aktywności fizycznej i dobrze mi się pracuje. Oczywiście jest to kwestia bardziej indywidualna, więc sam decydujesz, czy to śniadanie jeść, czy nie jeść. Ważne jest, żeby to było z tobą zgodne. I później właśnie jest ten czas pracy w skupieniu i korzystaj wtedy z techniki Pomodoro, czyli w zależności też od możliwości, od godziny do 3, 4, w zależności od tego, jak twój grafik wygląda. I dzięki temu tutaj zrobisz bardzo duży progres przy pisaniu pracy magisterskiej. Następnie zalecana jakaś aktywność fizyczna, no bo mózg potrzebuje po takiej sesji właśnie 2, 3, 4 godzin takiego odpoczynku, więc wskazane jest wtedy właśnie, żeby odejść od komputera, pójść na spacer, na przykład przejechać się na rowerze, czy nawet jakąś gimnastykę zrobić, tak, żeby nawet zmienić otoczenie, pobudzić krążenie, na zasadzie takiej, żeby odpocząć. Ja przy takim pisaniu pracy doktorskiej miałem to zrobione w ten sposób, że rano właśnie jechałem na uczelnię na rowerze, gdzie pisałem pracę doktorską, właśnie kilka sesji Pomodoro i później na rowerze sobie wracałem do mieszkania na jakiś właśnie posiłek. Chwilę odpoczywałem po tym.
I właśnie wracałem jeszcze raz na uczelnię, na rowerze czy komunikacją miejską i tam właśnie jeszcze taka sesja, 2, 3 sesje Pomodoro byłem w stanie wykonać właśnie dzięki temu, że zrobiłem sobie tą po południu tą przerwę, gdzie dalej był to odpowiedni poziom takiej aktywności umysłowej. Mogłem pracować w koncentracji, mogłem pracować w skupieniu. Na wieczór polecam zostawić sobie właśnie inne zadania, ale też drobne przyjemności, nagradzać się za to, co zrobiliśmy, doceniać to, żeby cieszyć się też tym, żeby to też mieć po prostu z tego satysfakcję, żeby nie mieć takie uczucie uciemiężenia, że tylko muszę cały czas to pisać i kiedy to się skończy, żeby to bardziej było może nieprzyjemność, bo to <laughs> chociaż czasem też już, bo jak gdy się do tego przyzwyczaimy, mamy odpowiednie nastawienie i to lubimy, to też może być to przyjemnością. Natomiast żebyśmy nie mieli takiego uczucia, że to jest jakieś tam ciemiężenie nas, tylko po prostu normalna praca. No i później kwestia odpowiedniego przygotowania do snu, żeby zadbać o to już o kolejny dzień. Tu też jest taka fajna wskazówka, żeby dobrze zacząć kolejny dzień, to warto już się do niego przygotować wieczorem, czyli zadbać o odpowiednią ilość snu. Można sobie na przykład przygotować śniadanie, czy drugie śniadanie już na kolejny dzień, ubrania. To też później usprawnia taką codzienną logistykę. To są drobne rzeczy, ale naprawdę, naprawdę dużo wnoszą, dużo pomagają, usprawniają właśnie w takiej agendzie dnia, zwłaszcza wtedy, gdy wymaga od nas takiej intensywnej pracy, czy to właśnie fizycznej, czy to umysłowej, w tym przypadku no to będzie praca intelektualna, gdzie mając tą agendę dużo łatwiej ci się będzie pracować, dużo łatwiej ci się będzie pisać. Pod tym kątem jeszcze sobie pomyśl, gdzie będziesz na przykład pisał tą pracę magisterską. Polecam, gdy nie masz na przykład warunków w swoim mieszkaniu, w swoim domu czy w akademiku, to żeby pisać pracę magisterską w czytelni, w bibliotece po prostu, bo tam masz praktycznie wszystko dostępne, książki, literaturę, możesz przyjść z laptopem, podpiąć sobie internet i tam pracować właśnie w ciszy, w skupieniu. Też jest to fajna wskazówka, taki trik można powiedzieć, bo zmieniasz otoczenie, zmieniasz miejsce i te książki też ci <laughs> będą pokazywać, słuchaj, skup się na pisaniu pracy magisterskiej, nie? Nie będzie takich rozpraszaczy typu właśnie lodówka, jacyś tam koledzy, koleżanki, które mogą występować w naszym miejscu, gdzie na co dzień mieszkamy. Więc też sobie pomyśl tutaj pod kątem takiej strategii, gdzie najlepiej ci tą pracę magisterską będzie się pisało. Możesz sobie oczywiście przetestować różne miejsca i właśnie w myśl metodologii Lean Startup wyciągnąć szybko wnioski i podjąć decyzję. Jeżeli coś nie działa, to oczywiście szybko to zmień i szukaj dla siebie optymalnego rozwiązania.
Więc już widzisz, jak pracować w podsumowaniu, czyli skorzystaj z metody projektu, pracuj w skupieniu z wykorzystaniem techniki Pomodoro i zaplanuj swój dzień, stwórz agendę, która będzie Ci służyć, a dzięki temu będzie Twoja praca magisterska przyrastać w szybkim tempie, będziesz czuł z tego czuła satysfakcję i radość. Czego Ci serdecznie życzę i zapraszam, myślę, może kolejnego dnia do kolejnego nagrania, gdzie powiem Ci na temat komunikacji w pracy magisterskiej. Może taki nieoczywisty temat, ale bardzo ważny. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!